Elo, elo, 320. To kolejny odcinek z Brawl Stars. Chcę wam pokazać, jakie postacie udało mi się wydropić. A, i przepraszam was za to, że nie było odcinków przez 2 miesiące. Chcę wam pokazać, jakie mi się udało wydropić i zdobyć zadymiarzy. Emz odblokowałem. Odblokowałem, raczej wydropiłem Franka. Piper była. O, Tara. I potem resztę wam pokażę później. Oj, się stało takie coś fajne, że szkoda gadać. Otworzymy sobie dzisiaj na odcinku też Mega Boxy z 9000 pucharów i jednego darmowego Brawl Boxa. To sobie zostawiłem na odcinek, bo mówię, a warto odcinek zrobić z tego. Sobie zagramy jeden odcinek i wam coś pokażę takiego fajnego bardzo. Sobie weźmiemy MZ i wam pokażę potem taką fajną rzecz. Okej. Dobra, musimy to wygrać. No nie można tak, że taki specjalny odcinek, a my przegramy. Ale to co on zrobił, ten cały Frank, to się w głowie nie mieści. Na serio, na serio. Jak już robi trickshoty, to nie aż takie głupie. Ale ja to spieprzyłem teraz, ja to spieprzyłem po całości. O Jezu, co ja zrobiłem? Bożeńku, ty moje ty. O, będzie gol, musi być gol. No serio, nie ma gola. Szkoda, ale musimy wygrać to, musimy wygrać to. Ale czemu ty głupia podchodzisz do mnie, jak wiesz, że nie mam szans na bliską Z? Powinna dać wygrać. O, 1%, jaki gościu, to jest raz na milion. Dobra, nie do przesady. Ale szczęście miał, 1% i przeżył, a teraz przegrał. Dobra, musimy wygrać, musimy wygrać, muszę wygrać, musimy wygrać. Gościu malinowy, co ty robisz? A, będzie gol, jest, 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 jest. Dobra.
XD. Poszli na środę, bo się wkurzyli. Co on zrobił? Na serio? Na serio, Frank? Na serio. Dobra, wygramy ten mecz, ale na serio ten mecz tak on długo schodzi, widzę. Ale dobrze, będzie długi odcinek. Taki dłuższy, <laughs> ale też nie za długi. Dobra, zatrzymałem. Strzelaj. Dobra, i chcę wam coś pokazać. Takiego bardzo fajnego. Takiego, czego się wy nie spodziewaliście po mnie. Nigdy. Żeby to mi się udało. Pokażę wam to. Trafiłem kruka. Udało mi się kruka trafić. Dzisiaj sobie wchodzę na Brawl Stars. Taki słaby odcinek. Znaczy jaki odcinek? Mówię sobie to spokojnie pogram, co nie? A tu skrzynki z 10 tych żetonów gwiezdnych, raczej gwiezdnych tych gwiazdek, czy jakoś tak. Udało mi się wydropić kruka. Ja się tego nie spodziewałem. Ja sobie po prostu weszłem sobie rano na Brawl Starsa, pograć Brawl Balla. No i sobie mam skrzynkę, bo chciałem Brawl Balla, potem sobie pograłem i potem mówię, muszę sobie te żetony, bo miałem tutaj do blokowania i brakowało mi tylko 4, żeby tego boksa. No widzu, przepraszam za to, że zrobiłem cięcie, ale to było w nagłym przypadku. Skończyliśmy na tym, że wydrobiłem kruka, tak? Proszę, bardzo. Wygramy nim mecza. Trochę przyciszę to, bo to trochę za głośne jest. O, dobra. I idę sobie zagrać z zadymę. Musimy wygrać mecza. I potem otworzymy małą skrzynkę i wam poopowiadam, jak to było. A nie, mówiłem jak to było, XD. Nie muszę mówić. Bo po to mam powtarzać XD. Dobra. Tu jest Mortis. Trzeba go do... Na serio, na serio. To się zrespię. Pa jak ucieka. Pa jak ucieka. No i 1-0 dla nas. No taki odcinek. To ja nie wiem, czy będzie krótki. Muszę dłuższy trochę zrobić. O, patrz jak się boją. Kurde, no. Jeszcze krukiem nie umiem grać, mam jeszcze do tego pierwszą moc. Uwaga.
Tak się boi. Nie, jak ja w to przegram, to ja nie wiem. Dobra. Zabieram mu życie. O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Ten 8-bit nie wiem, czego szuka z tą piłką. Gdzie lata tam biegł. Dobra. Teraz pokażę wam, jakie to jest szybkie. O kurde. Dobra. Teraz patrzcie. Jest tu Rosa. Patrzcie. Okej. I teraz muszę strzelić gola. To jest, wygraliśmy, tak, o to chodzi. O to chodzi, wygraliśmy. Mówiłem, mówiłem. Jakie to jest dobry zadymiarz. Kurde. Niektórzy nie lubią może tego Crowa, ale ja bardzo lubię. I teraz otworzymy mą skrzynkę tylko po cięciu, bo chcę coś zobaczyć. Dobra, jestem po cięciu, chciałem po prostu takie coś zrobić. Może być legenda. Nie ma, ale się nie przejmujmy. Może być z Megaboxa, ale nie otwierajmy. To po meczu. Tylko może teraz dla odmiany zagramy sobie. Albo... To i... Dobra, zagramy już te starcie. Solo. Dobra, dwa skrzynki. Szybciej. Dobra. Dobra, udało się. Ninja biegnie. Co ja mogę? Nic nie mogę. Musiałem uciec ich z. O Jezu, przerąbane. Tylko jestem szybki, to nie... Dobra. Dobra, muszę gdzieś uciec z tego towarzystwa. Ja tam nie za dużo nie mówię, bo się skupiam na grze, ale trzeba coś pomówić. O, mój brat też wydropiła mu legenda. Sandy dokładnie. Ma 3 kapuszek. Ja takiego szczęścia by nigdy nie miałem.
Dobra, idziemy się trochę poleczyć. Wiedziałem, wiedziałem. O Jezu. Jeżeli to by przeżyłem, to ja nie wiem, ale nie miałem szans, po prostu mnie otoczyło. Dobra, plus 3 pucharki i zobaczymy, czy z Mega Boxa coś wypadnie. Okej. Proszę 6. Jeżeli będzie 6, a jak będzie 10, to ja nie wiem. Jest 5. Szkoda, ale będę mógł ulepszyć Colta na 9. moc. 50 do bu. O Jezu, ale się posypało do bu. O, podwaja żetonów i 5 klejnotów. Może być, podoba mi się <laughs> nawet. Nie wiem. Na serię to nie. Mógł być lepszy. Dobra, ale uwaga, zaraz ulepszymy sobie Colta na 9. Tak to się dzieje. Boom. I mam na niego star powery do zdobycia. Mogę ulepszyć. Przecież do Crowa nic nie wypadło. Smutek. Smutek taki. Ale dwa mogę star power robić do Colta. Sobie idziemy jeszcze pograć jeden mecz na zadymie i możemy na tym akcencie kończyć odcinek. Dobra, idę tutaj. Co ty szukałeś, gościu? Dobra. Musimy to wygrać. Idę. Boom! Dobra. To teraz będzie 1-0. Jeżeli nie strzelam, to ja nie wiem. Dobra, strzelili, to dobrze. Nie wiem jeszcze czego szukam tamci. Po co oni to zrobili? Już wiedzieli. Ale ta Bibi jak odepchnęła, to jeszcze by może się im udało.
Aha, dobra. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, dobra. XD. Się poddali. Niech nie przeszkadza mi w odcinku. No to w tym odcinku to chyba wszystko, co może być. Jeszcze zmienię tapetę. Niż ten stary dla tego krowa. By wiedzieli, że mam krowa XD. No na tym akcencie kończymy odcinek. To bardzo fajny. Dajcie lajka w górę, jak ten trzyma otóż ten krow, jak widzicie. To siema, cześć, elo. Jeszcze musi się ustawić do zakończenia. O.